Że wydaje mi się, że
Ładnie tutaj mija. Myślałem, że będzie próbował oddać strzał.
będą mieli okazję. No teraz może Łuczak. Łuczak!
Uderzenie blisko poprzeczki.
Ależ załadował Łuczak. Świetne uderzenie Łuczaka.
Było
No teraz y, błąd zawodników Lechii.
ładne tu dośrodkowanie.
Zobaczmy.
Chyba i mamy rzut karny.
Ręka, wydaje mi się, że Bogusławski czy Smolak? Bogusławski.
Pewnie Bogusławski jeden do zera.
Bogusławski jeden do zera dla Baryczy. No otwiera wynik Bogusławski. Tak, teraz Bachta, zgadza się.
Teraz Bachta.
Bachta ma dużo miejsca na środkowanie. Bachta, Łuczak, Kacprzak.
Ładnie i dwa do zera.
Świetnie to zagrali. Świetnie zagrała to Barycz. Finalizuje, no miał dużo miejsca Bachta. Ręka w górę, no. Zagrywana piłka w stronę teraz uderzył.
I ależ, ale jaka interwencja Filipa Smolaka uratował tutaj. Naprawdę mogło być już trzy do zera. Pina. Jeszcze z tej strony.
Teraz dobre dośrodkowanie, zobaczmy.
Kacprzak.
Ależ zamieszanie.
Wdowiak. Bliski tam zdobycia bramki.
Tak, to, tak, Marcin Wdowiak blisko zdobycia bramki, uderzał jeszcze tam główką.
Marcin Wdowiak.
Szczególnie w weekend, szczególnie też w majowy. No teraz Paradowski. No ależ teraz przypadkowa bramka dla Baryczy, no.
Gol samobójczy! Żółkowski Kamil zdobywa bramkę samobójczą.
Tak jest, bramka samobójcza Kamila Ziółkowskiego. Po kontuzji Bogdanowicz teraz. Wydaje mi się, że ostatecznie bez faulu. No, utrzymuje się Lechia, aż teraz Budziński.
Próba, ale broni. Pierwsze, takie groźniejsze.
Zobacz, jeszcze poprawka.
Znowu co za uderzenie.
Teraz takie akcje.
Pierwsza jakaś akcja Budzińskiego. Musiał się tu troszeczkę wyciągnąć w tym, że...
Zobaczmy, Chrapek z wolnego, słupek.
Chrapek. Ależ słupek! Jeszcze szczupakiem dobijał zawodnik z numerem dwudziestym.
Miała teraz Lechia okazję.
Sztuka Łukasz był bliski zdobycia honorowej bramki.
Chyba rejestracja D D Z to Dzierżoniów. Nie odniosę się. Pomidor. No teraz zobaczmy, ależ blisko było.
To to i bliski tam zdobycia bramki yy, Kuźma.
Tak, zobaczmy.
Czekamy na rozegranie.
Smektała. No, ależ by próbował teraz.
Ależ bliski wkręcenia, piłka po poprzeczce.
Partnerem kanału jest Centrum Sportu Amatorskiego.